Dzień dobry kochani, witam znaki ziemskie w tym czytaniu na miesiąc sierpień 2025. Zobaczymy sobie, co Was, drogie znaki ziemskie, czyli byki, koziorożce i panny, czeka w tym miesiącu. I zaczynamy sobie od byka, tak? Czyli co tutaj, czego byki, osoby spod znaku byka mogą się tutaj spodziewać. Oczywiście warto sobie w czytaniach sprawdzić również swój ascendent, czy na przykład te znaki zodiaków, które macie, dużo ich, tak? Niektórzy mają różne planety, kilka planet na przykład, już zahaczając astrologię, w różnych znakach, więc warto sobie to sprawdzić i również zobaczyć, co się kryje nie tylko pod tym znakiem Słońca, tak? Jeśli no ten znak raczej wszyscy znamy, bo się urodziliśmy w danym miesiącu i wiemy, jaki to jest miesiąc, ale warto sobie też sprawdzić właśnie na przykład, tak jak mówię, ten ascendent, warto sobie sprawdzić inne rzeczy, aby ten wgląd w to, co się będzie działo dla Was w sierpniu, uzupełnić sobie. Więc ten znak główny, słoneczny, to jest taki znak, który nas tutaj, czy Was tutaj po prostu, to jest taka główna energia Wasza, tak? Ale aby odkryć właśnie wszystkie niuanse, warto właśnie też być może się z tym zainteresować. Więc zobaczmy sobie, co tutaj się dzieje dla byków. Oczywiście zapraszam Was też do czytań prywatnych, jeśli jesteście zainteresowani i zainteresowane, zainteresowani. Więc na pewno to też Wam mocno Waszą sytuację, energię tutaj wyjaśni. Tego, że czytanie ogólne, no to wiadomo, nie musi być adekwatne dla każdego, bo jest ogólne, a takie prywatne na pewno będzie adekwatne dla Ciebie. Że mamy dwójkę kijów, trójkę kielichów, tak jakby tutaj trzeba było coś wybrać, czy nad czymś się zastanowić, czy na przykład wybieram, czy szukam, czy zastanawiam się, z kim mam spędzić czas, w jaki sposób, czy jak znaleźć ten czas na przykład. A to jest też miesiąc, w którym być może wyruszysz w jakąś podróż, tak? Zresztą tutaj ona Jest ten globus, jest ten taki busik. Także to też może być tak, że na przykład zastanawiam się, gdzie pojadę, czy wiem, gdzie pojadę, a na przykład z kim, tak? Więc jest to tak, tutaj to jest miesiąc swojego urlopu, <laughs> tak więc ty raczej masz urlop albo na przełomie lipca i sierpnia lub w sierpniu właśnie. Tu mamy tego wisielca. Co te karty tutaj chcą powiedzieć? I mamy księżyc. Tak jakby tutaj była taka energia z jednej strony celebrowania, ale ty gdzieś jesteś myślami indziej. Tutaj byki gdzieś są w zawieszeniu. Może nie potrafią się cieszyć urlopem, wakacjami. Może rozważają coś bardzo głęboko w swoim wnętrzu, tak? Czyli co mam zrobić, w którym kierunku się udać, co wybrać, co mi przyniesie radość, szczęście, co będzie inwestycją na przyszłość. 5 kielichów. Tutaj też może być żal na przykład że mogłem wybrać coś innego, czy mogłam, tak? Mogłem zrobić coś inaczej, postąpić inaczej, zmienić to. Czy dobrze postąpiłem, czy dobrze postąpiłam? 7 kielichów. Nie chcę kolejny raz popełnić błędu. Więc tutaj dla Was, drogie byki, wydaje się ten miesiąc właśnie takim miesiącem głębokiej refleksji, może zastanowienia się, może też takiego poczucia właśnie tutaj wraca przeszłość do Was. I znowuż się zastanawiam, czy dobrze zrobiłem, może powinnam, czy powinienem wtedy postąpić inaczej, może czas coś zmienić, może to, co mam, to, co robię, to, co wybrałem, nie jest, czy wybrałem, nie jest wystarczające, może nie czuję tego tutaj dopełnienia, może boję się, że już nie będzie możliwości zmiany, że nie będę już mógł czy mogła cofnąć się do tego momentu, w którym możliwy jest wybór, że wybieram coś innego, zmieniam jakby tą swój plan. Czy nie jest za późno na jakieś zmiany, czy nie jest za późno na pójście w innym kierunku. Może jestem za stary, może już minęło za dużo czasu, może już po prostu coś tutaj nie gra.
Także tutaj takie po prostu nie widzę dla Was w tym <laughs> miesiącu wielkiego entuzjazmu. Wy możecie tutaj właśnie, tak jak mówię, 6 kielichów, możecie tutaj myśleć o przeszłości, zastanawiać się, może tutaj być wyciągnięcie właśnie z przeszłości nauki, jakiejś refleksji. Chwila na zastanowienie, chwila na wstrzymanie, aby rozważyć te wszystkie opcje, aby tym razem lub w ogóle nie popełnić żadnego błędu. Pójść we właściwym kierunku, zrobić coś, żeby nie żałować. Zrobić coś, byleby nie żałować. Więc tutaj wydaje mi się, że w tym miesiącu wy jesteście tutaj bardziej, dajecie sobie na wstrzymanie, może właśnie faktycznie gdzieś jesteście w wyjazdach, rozjazdach, jest ten urlop, jest ta energia właśnie takiego raczej, no nie galopuję do przodu, tylko bardziej myślę, zastanawiam się, rozważam opcje, nie chcę może znowu trafić na, powiedzmy, coś takiego trefnego. No więc tutaj jest jakby bardziej dajecie sobie ten czas, to jest ten pustelnik, refleksja nad przeszłością, nad sobą, nad poszukiwanie właśnie tego wewnętrznego światła być może, czy odkrywanie czegoś takiego w głębi, dochodzenie do jakichś wniosków. I tak, no tutaj jak najbardziej warto dać sobie ten czas. Jest to taki czas właśnie też cały czas wielu ludzi ma urlopy, wielu ludzi właśnie wyjeżdża, wielu ludzi nie ma jakby tutaj dużo do roboty, że tak powiem. Także tym bardziej będzie to ten moment jakby sprzyjał takim refleksjom. I tutaj to jest też retrogradacja Merkurego, także tutaj tym jak najbardziej wraca przeszłość, jak najbardziej tutaj się zastanawiam nad sobą. Ja bym powiedziała tutaj właśnie poszukiwanie duszy. Mamy tutaj kartę szczęście. No właśnie, jestem Jestem świadom, że bycie szczęśliwym znaczy, że jestem na właściwej ścieżce, więc zobaczcie sobie, jak to tutaj nam ładnie uzupełnia to czytanie, tak? Więc tutaj zadajecie sobie, drogie byki, pytania typu, czy ja jestem szczęśliwy? Czy ja w ogóle się cieszę z tego, co robię w tym życiu? Czy ja w ogóle czuję tutaj to spełnienie? Czy ja w ogóle czuję tutaj coś, tak? Czy czuję tą iskrę? Czy robię coś po prostu, bo robię? A chciałbym w swoim życiu być szczęśliwy. Chciałbym to czuć, że jestem na tej właściwej ścieżce, że czuję to szczęście. Ale czy czuję? No właśnie, jest tutaj refleksja nad tym, co dalej? Co tu wybrać? Gdzie jest to moje szczęście? Gdzie powinienem dążyć? Co znaleźć, w którym kierunku jakby w swoim życiu pójść, tak? Więc tutaj taki refleksyjny miesiąc dla Was. Drogie byki, dziękuję Wam bardzo serdecznie i do usłyszenia. Dzień dobry, drogie koziorożce, i zobaczymy sobie, jaki ten miesiąc sierpień będzie dla Was, jeśli chodzi o energię, o to, co będzie się działo w Waszym życiu. Zapraszam serdecznie na czytania prywatne, jeśli jesteście zainteresowani. One na pewno tutaj o wiele głębiej pozwolą wejść, tak, w Waszą energię indywidualną. Więc co tutaj się dzieje dla koziorożców? Nad czym tutaj będziecie pracować, zastanawiać się w tym miesiącu? Mamy szóstkę monet. Mamy wstrzemięźliwość, więc tutaj właściwie te dwie karty odnoszą się właśnie też do swego rodzaju szukania właśnie równowagi w życiu, takiego właśnie równowagi w dawaniu, braniu, ale również właśnie tej równowagi pomiędzy tym, co męskie i kobiece, jak tutaj ta osoba, właśnie nigdy nie wiadomo, <laughs> kto to jest, tak? Jest to osoba o wyglądzie takim, gdzie można powiedzieć, że może to być mężczyzna, może to być kobieta. Także szukanie tego swojego miejsca, tego swojego punktu, takiego równowagi. Co tutaj jeszcze się dzieje dla koziorożca?
As kijów i mamy 9 kielichów. Nowy początek, rozpoczęcie właśnie jakiejś nowy start, coś, co mnie dopełnia, coś, co mi daje radość, coś, co mi daje tą równowagę. Szukam równowagi, szukam w sobie czegoś takiego mojego, mojego w sensie indywidualnego. Nie za mocno w lewo, nie za bardzo w prawo, nie za mocno w dole, nie za dużo u góry, ale gdzieś tego złotego środka mojego szukam. Coś, co mi daje, szukam tej mojej przestrzeni, która mi daje szczęście, spełnienie, gdzie się czuję dobrze, gdzie się czuję w mocy. Więc w tym miesiącu, no właśnie, tutaj widzicie, macie szóstkę mieczy i macie pazia monet, więc to może się tutaj bardzo, jakby, że tak powiem, w sierpniu rozhulać u Was, tak? Czyli zaczynacie nowy etap, zaczynacie czuć, zaczynacie nabierać tego wiatru w żagle, zaczynacie czuć, że to jest właśnie to, to jest coś tutaj, gdzie jest ta moja pasja, gdzie się lepiej czuję, gdzie jakby w końcu znajduję, zaczynam się czuć, jakbym znowu był w domu, czy wracał do domu, czy właśnie zmierzał do domu. Więc tutaj możecie to czuć. Może nie być jeszcze tak, że się czujecie doskonale w jakimś miejscu, tak? Czyli idealnie, że już jest ten moment, ale na pewno tutaj jest przypływ jakiejś takiej szans, może nie szans, ale po prostu już wyczuwam, dokąd tutaj idę. I powolutku już w tym kierunku tutaj się, no w swoim tempie powiedzmy, tak? Wy tutaj się nie rzucacie, próbujecie z umiarem, tak? Nie podchodzicie do czegoś takim właśnie wow, rzucam się na coś, raczej wiem, że to może być coś dużego, ale mam czas, tak? Nie próbuję jakby tego wszystkiego naraz tutaj załatwić. No właśnie, więc wy tutaj macie to poczucie i wiecie, że jest jakiś koniec epoki, koniec czegoś. Tutaj jest ten as mieczy. Koniec z czymś, tak? Czyli jeśli w twoim życiu były jakieś trudy, przejścia, czy potrzebujesz domknąć jakiś etap w swoim życiu, to będziesz czuł teraz właśnie w sierpniu. Poczujesz to, że właśnie domyka się jakiś etap i otwiera się nowy.
Będziesz domykał sprawy, będziesz zamykał jakieś sprawy, będziesz tutaj kończył, to może być zakończenie, nie wiem, związku lub jakiejś relacje lub przeszłości, domknięcie czegoś, co długi czas gdzieś tam cię nosiło, gdzieś tam było z tobą, nie mogłeś się z tego otrząsnąć na przykład długi czas, tak? Tutaj wieje wiatr zmian dla Was. Co jeszcze? Co jeszcze tutaj możemy o koziorożcu w sierpniu powiedzieć? Ja mam takie poczucie, że Wy to robicie z ulgą, tak? Domykacie coś, jakby tutaj coś odchodzi i czuję, że może nawet jeśli to nie było łatwe, długo się tego trzymałem czy trzymałam, ale odrastam. <laughs> Tak jakby tutaj właśnie ktoś odrastał, odbudowywał się. Co jeszcze tutaj możemy powiedzieć o koziorożcu? Wychodzę z czegoś, domykam coś, ale jestem o wiele mądrzejszy, <laughs> bliżej oświecenia, bliżej jakiejś właśnie świadomości czegoś. A więc to jest też moim zdaniem właśnie miesiąc mocnego oczyszczenia dla Was, domknięcia spraw, oczyszczenia. Tutaj dużo rzeczy może się wyjaśnić i Wy po prostu to zostawiacie za sobą. Obfitość i właśnie zmartwienia mamy, tak? Czyli jestem bez limitu i mogę zamanifestować wszystko, co zechcę w tej fizycznej rzeczywistości. Tu na spodzie macie tą kartę As Monet, czyli tutaj Wy zaczynacie czuć, że możecie to zrobić, że możecie zamanifestować, co chcecie, że zaczynacie czuć tą swoją własną obfitość, że ona już tam gdzieś zaczyna do Was wpływać, zaczynacie widzieć te pierwsze oznaki tego, że tutaj w tej fizycznej rzeczywistości manifestuje się Po prostu obfitość, tak? I zmartwienie. Uczę się, że zmartwienia niczego nie zmieniają. No właśnie, więc nieważne ile się martwiliście w tym swoim życiu, nieważne ile tutaj było tego bólu i cierpienia, to i tak orientujecie się w tym, że to i tak nic nie zmienia. Bo <laughs> bo tutaj to, co zmienia, to po prostu na przykład działanie, tak? Czyli i ta wiedza o tym, że jestem bez limitu, to dużo zmienia, tak? A siedzenie, martwienie się, załamywanie rąk niczego nie zmienia, a tylko nas rani. Więc wy tutaj jakby dokonujecie ogromnego skoku, zmiany z jakby właśnie tego trybu zmartwienia, zamknięcia i poczucia bycia ofiarą na tryb mogę zamanifestować, co zechcę. Więc tutaj widzę naprawdę duży postęp u Was, duże zmiany na plus, więc tego Wam życzę, aby to oczywiście się tutaj udało i powiodło. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do usłyszenia. Dzień dobry, witam serdecznie, drogie panny. Co dla Was w tym miesiącu, sierpniu? Co tutaj się dzieje i co tutaj się rozgrywa dla panien? Zapraszam Was serdecznie do czytań prywatnych, jeśli chcecie znać głębiej, wejść głębiej właśnie w temat tego, co tutaj się rozgrywa dla Was i jak to wygląda. I zobaczmy, co tutaj się dzieje dla panny. Panna na miesiąc sierpień. Mamy gwiazdy, mamy 7 monet. Ok, więc jest to miesiąc na pewno uzdrowienia, zadbania o siebie, o swoje zdrowie psychiczne, emocjonalne, fizyczne i co tutaj właśnie jest ważne, odnowienie sił, energii w Waszym życiu. Znalezienie być może, odnalezienie być może właśnie nowej pokładów, nie wiem, jakiejś kreatywności i inspiracji również, czyli bardzo możliwe, że w tym miesiącu po prostu tak od korzeni zainspirujecie się czymś i zaczniecie to tworzyć, zaczniecie tutaj coś powoli, że tak powiem, ten ogródek swój uprawiać, tak? Więc tu może się pojawić dla Was, drogie panny, nowy pomysł na siebie w sierpniu.
Chociaż może to jeszcze nie być widoczne, ale z pewnością tu się pojawia jakiś zarys, który z pewnością w przyszłości da Wam jakiś owoc Waszej pracy, tak? Czyli coś tutaj się urodzi. Więc na pewno to się nie dzieje z dnia na dzień. Tutaj to może być właśnie ten self-concept też, czyli w sensie właśnie, bo tu pracowałem nad sobą, uzdrawiałem się, dbałem o siebie, dbałem o coś tutaj w moim życiu, odbudowywałem coś i to teraz przynosi owoce, czy niebawem, w bardzo bliskim okresie czasu przyniesie te owoce. I to jest właśnie coś, co robiłem z serca, z czułością, bo wynikało to naprawdę z tego głębokiego uzdrowienia, a nie na przykład z wymuszenia czegoś, tak? Co jeszcze tutaj się dzieje dla panny? No właśnie, więc tutaj ta ósemka monet nam właśnie mówi o tym procesie. Tutaj faktycznie to się nie bierze z niczego, że właśnie tutaj jesteś nową wersją siebie, bardziej autentyczną być może ty nad tym tutaj pracowałeś. Ty zasiałeś to ziarno. Ty to przeprowadziłeś, ten cały proces. Być może to się nie działo z dnia na dzień. Na pewno to się nie działo z dnia na dzień. Dlatego, że tutaj widzicie, jest nawet ten przedstawiony ten czas, właśnie jakby fazy księżyca, powiedziałabym, tak? Więc to mówi też o czasie, o tym, że ktoś tutaj poświęcił, czyli nie ktoś, tylko ty, tak? Poświęciłeś i poświęcasz czas na tą od podstaw, na zbudowanie siebie. A co tutaj jeszcze się dzieje dla panny? No i tutaj w tym miesiącu ruszasz z czymś, tak? Czyli też przychodzi do ciebie, no mam tą królową kijów, więc nabierasz właśnie rozpędu i czujesz się silniejszy, uzdrowiony, mocniej ukorzeniony czy ukorzeniona, aby po prostu czegoś dokonać, dokonać tych zmian w swoim życiu, odbudować coś lub zmienić coś, tak?
Także tutaj może chodzić właśnie o odbudowanie siebie właśnie emocjonalne. Królowa kielichów. Mam takie poczucie właśnie bardziej znalezienia tej empatii dla siebie, zadbania właśnie o siebie, o swoją energię, o swoje korzenie. I właśnie to jest tutaj podstawą dla ciebie. Jeśli dbasz o siebie i o swoje uczucia, to też masz więcej siły, aby zrobić pewne rzeczy. Więc to z pewnością tutaj robisz w sierpniu. I co tutaj jeszcze można powiedzieć o pannie? Więc mamy tutaj diabła. I ja mam takie poczucie, ty odchodzisz od czegoś tutaj właśnie toksycznego. To może być właśnie na przykład ta twoja słynna nadmierna perfekcyjność, tak? Czyli chcę, żeby było coś zrobione super, ale to często jest kosztem mnie, czyli kosztem mojego zdrowia, czy dobrego samopoczucia, czy zdrowia fizycznego, czy psychicznego. Nie zawsze musisz wszystko kończyć, nie zawsze to musi być perfekcyjne, nie zawsze to musi być najlepsze. Czasami tutaj ważniejsze jest zadbanie o swój dobrostan. Czyli myślę, że tutaj będzie wyzwaniem dla Ciebie w sierpniu, aby odejść właśnie od, powiedzieć po prostu na przykład dziękuję, ja tego nie będę robić, czy tego nie zrobię, bo ja muszę zadbać o siebie. Więc być może postawienie właśnie granic tutaj dla panny będzie istotne i być może jest to pierwszy taki moment, w którym wybieracie po prostu zadbanie o siebie, zbudowanie tej siły, bo bez tego po prostu będzie Wam bardzo trudno, tak, osiągnąć swoje cele bez jakby zadbania o ten dobrostan swój. Co tu jeszcze się dzieje u panny? Szczerość i jakieś tutaj wyzwania.
Akceptuję, że wyzwania są najlepszą rzeczą, najlepszą drogą, aby się uczyć. Także tutaj w tym miesiącu spodziewajcie się wyzwań. Ten diabeł tutaj mówi o tym, że będą właśnie triggery, być może będą osoby, które, czy sytuacje, które będą Wam próbowały zaburzyć Wasz spokój, <laughs> tak? Ale to jest po to, żebyście się właśnie tutaj nauczyli, może właśnie odmawiać, może właśnie wybierać siebie, wybierać swoją własną drogę i ścieżkę. Szczerość. Nie mogę zawsze oczekiwać prawdy od innych, ale mogę oczekiwać jej od siebie samego i siebie samej. Także ktoś, kto nas uzależnia od siebie, to lubi, żebyśmy skakali tak, jak on chce, nie będzie z nami szczery. Będzie udawał, że nic nie wie, że nie widzi, że jesteś zmęczony, że coś z tobą jest nie tak, czy zmęczona, czy coś się dzieje. On tego nie powie, uda, że tego nie ma, więc to ty musisz być szczery ze sobą i zadać sobie pytanie, dlaczego dalej to robię, dlaczego dalej pozwalam na przykład na to. Czy może powinienem w końcu być szczery i szczerze powiedzieć, wymagając tej szczerości od siebie samego, że po prostu więcej tego nie będę robić, czy nie będę tego robiła, bo się źle z tym czuję. Także tak to wygląda dla Panny. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do usłyszenia.